Dźwięki Świata w Radio Wrocław Kultura i ze mną połączona jest już Marzena Ugorna, której debiutancki album pod tytułem Nowa Herstoria miał swoją premierę kilka dni temu, pierwszego lipca i, i już można go słuchać w różnych portalach streamingowych. I jest to album, do którego też Marzena się przez lata przygotowywała po, po różnych swoich momentach na, na, na polskiej scenie muzycznej. I ja też ciekawa jestem tej drogi, tego jak pomysł na ten album, na to, jakie treści mają się na nim znaleźć, kształtował się w tobie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie e, wszystkich Państwa. E, rzeczywiście to był dość długi proces e, tego ukształtowania mojej tożsamości, takiej wewnętrznej, też muzycznej oczywiście przede wszystkim. E, bardzo długi proces e, odnajdywania siebie tam głęboko. Bardzo mi zależało na tym, żeby te historie, które opowiadam, które będę przekazywała, e, były rzeczywiście prawdziwe, szczere i wypływały ode mnie tak w stu procentach, ale też żeby się na tyle wzmocnić, żeby, żeby móc to wszystko dźwignąć.
Mhm. Album debiutancki, a takim albumem jest e, twój album Nowa Herstoria, może być zarówno manifestem, jak i zarysowaniem wizerunku, z którym artystka chce być kojarzona. I czasem tak się zdarza, że w zderzeniu z rynkiem muzycznym młoda osoba czy artystka debiutująca poddawana jest presji i, i temperowana jest do wizji produkujących ją menadżerek, menadżerów. I pytanie do ciebie, na jakie kompromisy ty poszłaś, na co się zgodziłaś, a na co absolutnie nie chciałaś i nie, i nie pozwoliłaś na to i nie wyraziłaś zgody.
Na szczęście tak, miałam, miałam tak dużo mm, dobrych zbiegów okoliczności i, i spotykałam tak wiele serdecznych i życzliwych ludzi, którzy rzeczywiście wierzą w tą prawdę, którą chcę, chcę się dzielić, że, że jakoś udaje mi się na razie przemycać wszystko w stu procentach, to co chcę powiedzieć i co jest moje i, i naprawdę dziękuję tym ludziom, z którymi współpracuję dalej, współpracowałam z, z tymi ludźmi, z którymi współtworzyłam ten krążek, bo, bo rzeczywiście zostałam wysłuchana i to się rzadko zdarza, ale rzeczywiście tak, tak jest.
Mhm. To co zatem było dla ciebie ważne?
No to żeby rzeczywiście nie udawać, bo mm, też o tyle jest problem we mnie na razie w tym procesie, że jeszcze sama nie potrafię, w sensie potrafię, może po prostu jeszcze nie czuję się na tyle silna, żeby móc ubrać te wszystkie historie, które mam w sobie, ubrać je i, i rzeczywiście podać w postaci tekstów utworów. I przez lata poszukiwań ludzi, z którymi, z którymi udało mi się to stworzyć, rzeczywiście to był duży problem, żeby, żeby ktoś z doświadczeniem chciał mnie wysłuchać. I udało się. <laughs>
Mhm. Zaprosiłaś, właśnie, czy zaprosiłaś, autorkami tekstów są trzy kobiety. Są to Paulina Przybysz, Karolina Kozak i poetka Zuzanna Ginczanka. I dlaczego właśnie te osoby zaprosiłaś do napisania tekstów na swój debiutancki album?
To zbieg okoliczności, wiele zbiegów okoliczności, które, które złożyły się na, na to moje szczęście. Z, na przykład z Pauliną Przybysz spotkałyśmy się zupełnie przypadkiem, ale ta nić porozumienia była, była tak silna i, i, i te historie, które, którymi ją zaraziłam, ona naprawdę, naprawdę to czuła i, i wiele rzeczy, wiele historii przeżywała dużo wcześniej, więc o tyle one były też tak w niej na sto procent i dlatego tak sprawnie to poszło. I mamy w zasadzie najwięcej tekstów z Paulinką. Z Zuzanną Ginczanką to, to sam początek. Dostałam jeden z wierszy od, od kolegi i rzeczywiście on tak silnie rezonował ze mną, że, że od tego zaczęła się przygoda właśnie z, z producentem Pawłem Zalewskim, który stworzył przepiękną muzykę.
Mhm. Karolina Kozak to jeszcze jedna autorka. W jaki sposób z nią nawiązałaś współpracę?
No, Karolina jest jedną z, z bardziej znanych, lubianych i cenionych y, polskich tekściarek, więc y, to było moje ogromne marzenie, żeby móc z nią współpracować, spotkać się i, i przekazać jej y, te wszystkie moje historie. Na szczęście się udało i też, też mamy y, super wspomnienia i pamiątki utworów.
Mhm. Z tego, co rozumiem, właśnie, jest to album oparty na, na herstoriach, tak? Mówisz o opowieściach przekazywanych autorkom tekstów. Czy to są twoje osobiste opowieści?
Tak, oczywiście. To, to, to wszystko moje historie. Czasem to obserwacje świata, ludzi, którzy są blisko, blisko mnie. To taki zbiór rzeczywiście wszystkich takich silnych emocji, których, których doświadczyłam w swoim życiu.
Posłuchamy teraz Twojego utworu pod tytułem Ziemia Ugorna z, z albumu Nowa Herstoria Ugornej. I już za chwilę wracamy do rozmowy z Marzeną Ugorną. Dźwięki świata kobiety w Radio Wrocław Kultura. Gościnią Radia Wrocław Kultura jest Marzena Ugorna, której debiutanckiemu albumowi pod tytułem Nowa Herstoria się przysłuchujemy. Za nami utwór Ziemia Ugorna. No i właśnie, tytuł tego utworu, tytuł tego albumu Nowa Herstoria odnosi się do tego terminu ukutego w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w ramach feminizmu drugiej fali, kiedy to właśnie gdzieś odnosząc się też do, do tego słowa, gdzie historia ma ten, ma ten człon zaimka męskiego his, a herstoria to właśnie historia, historia opisywana z perspektywy kobiety, historia opisywana z perspektywy feministycznej właśnie, ze szczególnym uwzględnieniem dziejowej roli kobiet. Właśnie z tej perspektywy, w której historię, czyli to, czego często uczą nas, czy uczono nas na lekcjach historii, w podręcznikach, czy na lekcjach języka polskiego, w tej, w tej historii zgodnie z, z, jakby z, ze znaczeniem, z etymologią tego słowa nie było wiele kobiet. Stąd też teraz w ruchach kobiecych, ruchach równościowych taki, taki duży ruch na rzecz tego, żeby te historie niedopowiedziane, te historie gdzieś w jakiś sposób wy, wymazane, uciszone, opowiadać, żeby je przybliżać szerszej publiczności. Zatem wracając do tego tytułu twojego albumu, jakie herstorie ty opowiadasz, o jakiej ważnej obecności kobiet ty śpiewasz?
Przede wszystkim śpiewam o, o tej ogromnej sile kobiet yy, i tej równości też między nami, wszystkimi kobietami, yy, że czasem stawiamy sobie tak wysoko poprzeczki, że, że same nie możemy do nich yy, doskoczyć. I tak było też ze mną przez wiele, wiele lat.
Rzeczywiście tych historii jest bardzo dużo, są, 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 są bardzo różne i w różny sposób można je interpretować, ale głównie chodzi o to, że, że właśnie mm, to taki długi proces kobiety, która walczy o, o samą siebie, o, mm, o taki spokój wewnętrzny, e, którego, którego nigdy nie miałam, e, którego dopiero teraz e, doświadczam. I, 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 i dzięki temu mogę się dzielić wszystkimi swoimi doświadczeniami, tymi swoimi, tą swoją herstorią. Tylko teraz mm, już y, zupełnie patrząc na, na, na to, co się wydarzyło z innej perspektywy.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że, że te teksty, to, czy bohaterką tych tekstów jesteś ty sama, e, mówisz o sile kobiet e, i o, o, o potrzebie też bycia silną. To do czego ta kobieta w Polsce musi być silna? Czemu kobieta w Polsce musi sprostać, ta kobieta z twoich opowieści?
W zasadzie to ona musi odpuścić też czasami i, i czasem zaakceptować też te swoje niedoskonałości, których tak naprawdę nie ma. My sami sobie je wymyślamy i cały czas chcemy, chcemy się ulepszać, co jest super, co jest bardzo fajne, bo, bo, bo też dążę do tego, żeby absolutnie się rozwijać i, i cały czas ulepszać, ale też żeby znaleźć taką, taką przestrzeń na, na różne przyzwolenia, na, na, na akceptację przede wszystkim swoich pragnień.
Mhm. Tak się też zastanawiam w kontekście właśnie no, samego znaczenia i, i źródła terminu herstoria, który właśnie powstał i, i który to jakby ruch tworzenia opowiadania herstorii ma, ma na celu przywracanie zapomnianych postaci, postaci kobiet naukowczyń, kobiet polityczek, kobiet lekarek i kobiet obecnych w różnych obszarach życia, życia, życia człowieka, życia, życia w społeczeństwie, przywracanie ich właśnie do tej narracji, bo tak to jest, że jakoś te kobiety się usuwa, usuwa w tło. Jeżeli chodzi o, to, o tą postać tworzoną, czy o tę herstorię tworzoną przez autorki tekstów na twoim albumie, na ile właśnie jest to herstoria, opowieść o kobietach zakorzeniona w takich ideach równościowych, a na ile powiela, czy tworzy taki stereotypowy wizerunek kobiety. Kobiety opiekunki, kobiety matki Polki, kobiety, która wymaga też tego, żeby się, się nią opiekować, bo w pewnych momentach sama sobie nie jest w stanie poradzić i są obszary życia, w których koniecznie potrzebuje tej męskiej, twardej ręki. Jak to jest u Ciebie i w tych tekstach?
U mnie to jest rzeczywiście, wszystko wypływa z, z życia i, i, i z tego, jak one przebiegało, że rzeczywiście mm, daję sobie też przyzwolenie na to, żeby, żeby być czasem nie w dobrej kondycji, czasem, nie, czasem w gorszym humorze, także że cały czas nie, nie potrzebuję być już doskonała, że właśnie dlatego, że byłam cały czas doskonała względem siebie, to, to w jakimś stopniu nie słuchałam też siebie i swojego wnętrza. Dlatego ona jest bardzo różna, że każdy ten utwór i każda, każda herstoria jest zupełnie inna, ale jest bardzo mm, współczesna i bardzo naturalna. Tam, tam nie ma jakiejś kreacji rzeczywiście wymyślonej pod to, żeby w jakimś stopniu e, wykreować właśnie wizerunek e, czy mojej osoby, czy, czy tych osób z, z utworów.
Mhm. Posłuchamy kolejnego utworu z Twojego albumu Nowa Herstoria i będzie to teraz Jetlag. I za chwilę wracamy do rozmowy. Dźwięki Świata Kobiety w Radio Wrocław Kultura. Połączona jest ze mną Marzena Ugorna, której debiutancki album pod tytułem Nowa Herstoria miał premierę pierwszego lipca i, i dzisiaj przysłuchujemy się fragmentom tego albumu. Rozmawiałyśmy o, o tym, czym jest herstoria i jakie właśnie herstorie znajdują się na tym, na tym albumie. No i właśnie, i na ile, na ile same teksty i na ile te opowieści, które znalazły się na tym albumie, zakorzenione są w tym, w tym, w tej perspektywie feministycznej, w ideach równościowych, a na ile ten stereotypowy wizerunek kobiety jest, jest powielany. Dlatego też odnosząc się w ogóle do, do Ciebie jako wokalistki, jako muzyczki, do Twojej kreacji artystycznej tak zwanej, na ile ważne jest dla Ciebie łamanie stereotypów typowej wokalistki pop, a na ile, a na ile gdzieś w ten stereotyp, można powiedzieć, się wpisujesz?
Mm, oj, e, przede wszystkim chciałabym e, mówić, komunikować i, i zabierać głos w sprawach ważnych. E, to jest dla mnie niezwykle istotne. E, w ogóle taka, taka ogólna świadomość swojej osoby i, e, i te wszystkie moje odczucia i emocje, które mam w sobie, chciałabym przekazywać. E, absolutnie nie, nie, nie za wszelką cenę. E, to jest dla mnie ważne i rzeczywiście te treści i teksty są, są najważniejsze.
Mhm. No i, i w tytule, i, i w tekstach gdzieś kluczowa jest ta perspektywa kobieca właśnie. Jakie zatem postaci kobiece, osoby kobiece w twoim, w twoim własnym życiu były dla ciebie takimi postaciami wyjątkowo ważnymi, takimi ikonami, czy bardziej kierunkowskazami?
Przede wszystkim moje babcie, najbliższe, najbliższa rodzina, czy, czy moja mama, czy sposób, w jaki, w jaki przepracowujemy różne sytuacje i historie. Wiadomo, nie tylko kobiece, ale czy po prostu powielamy te schematy, czy, czy wnosimy coś nowego do, do każdej z tych herstorii. I, i wydaje mi się, że to są moje mm, takie najsilniejsze inspiracje, jakie, jakie posiadałam, takie typowo pokoleniowe, ale też obserwacje moich, nie tylko kobiet z rodziny, też obserwacje kobiet moich przyjaciółek, moich koleżanek, też w dużym stopniu postać Zuzanny Ginczanki odbiła się na, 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 na tych wszystkich późniejszych tekstach.
Mhm. Opowiedziałabyś więcej właśnie o, o poetce Zuzannie Ginczance, której teksty dwa znajdują się na twoim albumie, a, a którą, którą też wymieniasz jako, jako tę ważną postać. Jak to jest, że stała się dla ciebie taka ważna?
Tak, jakoś bardzo mocno ją poczułam i też mogłam się utożsamiać z tym, co, co piszę. W jaki sposób była pozbawiona wolności słowa i wiadomo, że to były też zupełnie inne czasy, ale w moim przypadku treści i słowa też były, też były bardzo, bardzo trudne.
Bardzo długo do, dotarłam, bardzo długo tkwiłam w takim procesie też rozwoju, uwolnienia y, swoich odczuć i, i mówienia o tym. To się wiadomo wszystko wiąże z, z tym, w jaki sposób byliśmy wychowywani. Ja byłam tą grzeczną dziewczynką, która, która jest po prostu grzeczna. <laughs> A ja nie chcę być już grzeczną dziewczynką i, i, i walczę o to, żeby, żeby móc wyrazić to, co czuję.
Mhm. Co to znaczy, że nie chcesz być grzeczna? To jaka teraz będziesz? Czy jaka jesteś?
<laughs> Czasem nie. <laughs> Zdecydowanie bardziej asertywna i e, szczera i prawdomówna, tak. <laughs> No, spotkałam się już z, z jednym takim stwierdzeniem mojej przyjaciółki, która powiedziała, że wolała tą starą Marzenę. <laughs> Ja jej nie wolałam zdecydowanie, bo ta stara Marzena po prostu wielokrotnie e, zgadzała się na wszystko, na co tak naprawdę bardzo często nie miała ochoty. E, kosztem swoich odczuć, e, swoich e, No a teraz ta Marzena już walczy o siebie i o, o swoje poczucie e, i bezpieczeństwa i tego, e, tego też, kim dla siebie jest e, Marzena, tak. <laughs>
Biorąc pod uwagę też... Mhm. Jeszcze raz?
Marzena jest naprawdę okej.
Marzena jest okej. <laughs> Marzena jest wystarczająco dobra. Chyba to tak też jest dobrze sobie powiedzieć czasami. Nie muszę być idealna, tak jak mówiłaś też w poprzednich, tak, w poprzednich naszych w swoich odpowiedziach. Tak, biorąc pod uwagę to, że jesteś artystką, która porusza się, ja myślę sobie, w, w tym gatunku pop, tak, w tym, w tym mainstreamie, który będzie trafiał do szerokiej publiczności i, i, i te twoje treści będą mogły trafić w związku z tym do, do wielu odbiorczyń i odbiorców. To jest, tak sobie myślę też, no zarówno wielka odpowiedzialność, no jak i przywilej bycia, bycia tą osobą, której bardzo wiele osób innych słucha. Stąd też pytanie o to, o czym chcesz mówić, czy no właśnie, biorąc pod uwagę odpowiedzialność za to, że, że masz taką możliwość, żeby dotrzeć do ludzi, to co jest dla ciebie ważnego, żeby, żeby właśnie do ludzi, którzy będą cię słuchali, słuchały, żeby przekazać im?
Mm, Zdecydowanie jest dla mnie ważna równość każdego człowieka, bez względu na, na, na płeć, na przy, przynależność jakąkolwiek, religię czy, czy kulturę. To było dla mnie rzeczywiście bardzo mm, ważne, jeszcze pamiętam z okresu dzieciństwa, jakby to, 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 to były zagadki, na które nikt nie potrafił mi odpowiedzieć. I rzeczywiście ta, ta równość od zawsze jest, jest moją prawdą. Ale też o, o takiej potrzebie normalnego, naturalnego życia, żebyśmy nie zasłaniali się w żaden sposób tym filtrem z Instagrama, żebyśmy byli po prostu sobą i żebyśmy walczy, walczyli o, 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 o swoją tożsamość, o to, kim jesteśmy i co jest dla nas ważne. I, i żebyśmy w żaden sposób się nie oceniali.
Mhm. I że nie trzeba być ani grzeczną, ani idealną, że można sobie po prostu być. Tak, i można być też asertywną.
Też. <laughs> Zachęcam. Fajnie się żyje. <laughs>
Wielkie dzięki. Marzena Ugorna była gościnią audycji Dźwięki Świata Kobiety.
Do
I do usłyszenia. Jeszcze jeden utwór będzie to wyjaśnienie.